Witam serdecznie. Dzisiaj, słuchajcie, nagranie na nów, na ósmego, z nowej przestrzeni jeszcze nie ogarniętej, ale no, po prostu się ogarnia, jak się ogarnie. Zdecydowałam, że będzie według wyboru, ponieważ dla mnie ten nów jest taki bardzo, no w moim życiu wprowadza strasznie dużo rzeczy. Ja w tej chwili mam ochotę na ciągle jakieś, już dwa kursy mi przyszły do głowy do zrobienia i nie tylko do głowy, już je planuję. Jest też, słuchajcie, kurs czytania kart intuicyjnie. Nikt się jeszcze nie zgłosił poza jedną dziewczyną, która, dzięki której otworzyłam w ogóle tą możliwość tego kursu. Więc dajcie znać, jeżeli ktoś chciałby brać udział w tym kursie, nauczyć się jak kłaść karty, wyczuwając je poprzez intuicję. Ja tworzę piękną, bezpieczną przestrzeń, w której no, dużo ludzi po prostu otwiera się na swoją intuicję w tym czytaniu kart, więc zapraszam. Jak się zbierze grupa, to będzie ten kurs siedemnastego, jak nie, to nie będzie. Na ten nauczycielski już się zapisujecie, to rewelacyjne, praca z cieniem jest pod koniec miesiąca się zaczyna, na to też bardzo zapraszam, to będzie super kurs, bo już mi się mm, dodatkowe rzeczy dodają. Eee, Dzisiaj wieczorem będzie odcinanie wnów, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Wszystko jest, słuchajcie, w linku, w linku w opisie pod filmem, w linkach, więc tak. Widzę, że nie podłączyłam mikrofonu, więc mam nadzieję, że mnie słyszycie. Ciekawe to. Merkury w retrogradacji. Słysza, słychać lepiej? <laughs> Myślę, że już wybraliście kamień lub kartę, prawda? Tak jak mówiłam, ten nów kojarzy mi się z podejmowaniem decyzji, więc nie ma, że według znaków, tylko macie sami podjąć, wybrać, poczuć, um, co jest wasze, lub po prostu wybrać. Nawet przy, zupełnie przypadkowo, co na pewno nie będzie przypadkowe, tak? Dobra. No dobrze. Słuchajcie, no w takim razie lecimy. Wybór pierwszy. Proszę bardzo. To jest taki islandzki kamień, ale jak on się nazywa, to ja nie wiem. Oneness is my true nature. Żeby było ciekawiej. Teraz oglądam takiego chłopaka, który mówi o tych rzeczach, które ja w pracy z cieniem doszłam do tego wszystkiego i to jest niesamowite słyszeć, że ktoś na drugim końcu świata już robi to od jakiegoś czasu. Um, I właśnie to jest ta esencja, że um, oneness, czyli to zjedno, jedność, to zintegrowanie siebie um, jest moją prawdziwą naturą, tak? E, Eee, tu czuję, jakbyście wrócili do domu. Jakby ten nów był dla was czymś takim odnalezieniem tego, czego naprawdę chcecie, albo to po prostu przyjdzie, tak? Będzie chciało się pchnąć, wepchnąć. Eee, czuję tu dużo takiego właśnie skumulowania się czegoś, em, nadejścia jakiegoś ważnego momentu, tak? Tak to ujmę. I weźmiemy, co tutaj tarot ma do powiedzenia dla was, jaki jest przekaz na ten, na ten nów. Mm. Męskie energie, takie energie działania. Król buław, król kielichów, znaczy nie król, tylko rycerz buław, król kielichów i dziewiątka buław. To jest dosłownie takie uczucie, jakbyście gdzieś parli do przodu na siłę gdzieś i to może nie do końca było wasze, albo może też oznaczać, że niektórych, yy, że wy nie wierzycie, że coś może przyjść z łatwością. A to zobaczcie tego króla kielichów, z jaką on sobie siedzi, taką, taki no leciuteńko, wyluzowany. On sobie czuje, tam sobie żyje w tym odczuwaniu. Skupia się na tym, co mu intuicja podpowiada. Rycerz buław też mówi o takim, wiecie, yy, że coś w ruchu, coś przychodzi, jakieś działanie z lekkością, z taką młodzieńczą energią. Tu się aż rwie, żeby coś robić i my to robimy z taką pełną pewnością. I nagle ta dziewiątka buław taka. No właśnie, może czas przestać robić coś, co ci już po prostu nie działa zwyczajnie. I wpuścić tą młodzieńczą energię i tą energię odczuwania do swojego życia, żeby to z lekkością szło, tak? Mm, czego nie robić? Szóstka monet. Nie oddawać za darmo, <laughs> powiedziała. Albo nie, bo to jest piękna karta, nie? Karta szczodrości, mm, takiego bycia, obdar- takiego obdarowywania innych. Ale tutaj jakby nie rób tego na siłę, nie kosztem siebie. Nie rozdawaj swoich dóbr tak po prostu, tak? Yy, macie też rydwan, czyli takie bardzo jasne, jasne zaznaczenie, że tam wasze, wasze życie ruszy, gdzie wy podążycie swoją uwagą, swoją intencją. Tam, gdzie wy wybierzecie, żeby podążyło, tak? Takie jest uczucie. No dobrze, tak ogólnie, co jest jeszcze do przekazania dla was? Dwójka buław trójka mieczy, szóstka mieczy.
No tu u was jest jakiś ciężar, nie? Że gdzieś nawet ta dwójka była w tej, w tej talii jest taka, że jakaś walka, że, że to się musi coś tutaj kumuluje się znowu, nie? Ta trójka mieczy, czy jakiś ból, zranienie. Tak jakbyście, wiecie co? Powiem wam, jak to jest. Tak jakbyście już dawno byli w sytuacji, która wam nie służy, w której nie powinniście być, a się uparliście i tam jesteście. I tu dosłownie jest takie cały czas, a to my cię pomęczymy, żebyś ty poczuła, że nie chcesz tam być, a ty dalej tam jesteś, nie? I na koniec jest szóstka mieczy, że prędzej czy później ten wszechświat was stamtąd wyrzuci. Po prostu. Nie może tak być, no nie? Więc ta energia nowy może was w jakiś sposób w końcu może pchnie do jakiejś zmiany albo do innego sposobu myślenia, tak żebyście odpłynęli z tego, co wam nie służy. No jak w końcu odpłyniecie, to co? Pustelnik. Może być trochę yy, samotności, czyli byciu ze sobą, w skupieniu do wnętrza. I może wy się tego właśnie boicie, a tutaj mówi, że to jest takie odnajdywanie siebie, pustelnik mówi, o odnajdywaniu wewnętrznego światła, tak? Wewnętrznej mądrości. I dziesiątka mieczy. No tutaj ewidentnie musi się jakiś cykl zakończyć i cały czas powtarza to samo. Musi się skończyć coś, co jest ciężkie, bo chcę to odejść, coś łatwego chcę wejść, ta, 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 ta. Więc ja bym powiedziała, pozwólcie na to, żeby w końcu się, kurde, coś dobrze zadziało w waszym życiu, albo weźcie, usłuchajcie swojej intuicji tego, co się dzieje w waszym życiu i wypierdzielcie to swoje stare życie i po prostu pożegnajcie się z tym, co było, tak? Iść do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Tak, ja wiem, że to jest łatwo powiedzieć, ale tu ewidentnie się wszystko kumuluje do jednego. Tak jakby wyście nie wierzyli, jakbyście nie wierzyli, że macie inną przyszłość. A tutaj wszystko chce was do innej przyszłości pchnąć, więc może po prostu warto uwierzyć, że to jest możliwe, tak? Drugie, no bo wiecie, wszechświat może wam mówić, że to jest niedobre dla ciebie, zrób inaczej, to jest ten, zasługujesz na więcej, a, ale wy się uprzecie, nie, no ale co ja innego mogę, nie, no ja nie, co, gdzie ja mogę gdzieś coś lepszego? No to on będzie tak, jak wy chcecie, no nie wierzę, że możesz coś lepszego mieć, no to dlaczego miało być, co na, na siłę mają cię wyciągać i wsadzać do karety złotej? No trzeba to najpierw uwierzyć w ogóle, albo wziąć pod uwagę, że to w ogóle jest możliwe, tak? Nawet tak. Dobra, drugi księżyc, sodo, sod, nie sodolit, zawsze sodolit mówię. Nie pamiętam, jak się nazywa ten kamień. Ktoś pewnie wie, to powie w opisie. Odpuszczam. Odpuszczam i oddaję się w opiece mocy dużo większej niż ja. I to prowadzi do transformacji, tak? Ten motylek na tle księżyca, tak jakby trochę w energii żeńskiej mi się to kojarzy. No i co? No i co tutaj? Co tutaj do przekazania? Moc i siła, moc i siła czuję.
Wszystkie trzy karty odwrócone, tak złapałam. Nawet czwarta się pcha. Na pewno mówi wam, że jesteście magiem i że poprzez ten księżyc, czyli zaufanie swojej intuicji, znajdziecie się na właściwej ścieżce, na której będziecie mogli zasiać ziarna czegoś, co jakby da wam dużą stabilizację w życiu i stać się prawdziwym magiem, czyli kimś, kto decyduje o swojej przyszłości, o swoim życiu. Tu jest dużo mocy, tu jest to dużo takiego, ale to nie zbierze z niczego, na to już zapracowaliście, wy już uwierzyliście, że jesteście zaopiekowani wszech, we wszechświat, przez wszechświat, wy już słuchacie swojej intuicji. Eee, wy jesteście gotowi na to, żeby zasiać jakieś ziarno, żeby w waszym życiu pojawiło się, e, pojawia się magia, żebyście to wy byli kreatorami swojego życia. Tym jest mag, tak? Do, jakby korzysta z tego, co ma, z tych, z, no, w oryginale z czterech żywiołów, ale ja bym powiedziała, że mag korzysta ze swojej wiedzy, ze swojej mądrości, z tego, czego się nauczył i wchodząc w nowy cykl, jeszcze eksperymentuje, uczy się, ale już jakby decyduje o tym, w którym kierunku on chce pójść, tak? I którą ścieżkę wybiera. Yy, arcykapłan. Tu jest gruba energia, tu jest dobra energia. E, arcykapłanka, dwójka pentakli, trójka pentakli. Tu jest takie uczucie, że no znowu z tą intuicją, arcykapłanka to jest czysta intuicja, to jest jakby zaufanie też w swoją moc i siłę i że my widzimy dużo więcej niż inni, że my mamy dostęp do tej energii, do tej energii pola, że widzimy po prostu w tej matrycy energetycznej, tak? Dwójka pentakli mówi o równowadze w balansie i balansie takim w energii, czyli jakby czujecie się stabilni albo przynajmniej pozwalacie sobie być w tym, osadzacie się w swoim ciele też, o tak bym powiedziała. I to przynosi jakąś współpracę, że czegoś się uczycie od kogoś, ale też coś dajecie komuś innemu, to może być tak, a może być jakiś, jakiś kurs, jakieś zebranie, gdzie się spotkacie z kimś innym i to was coś obudzi yy, i wręcz rozwiąże jakieś problemy, mam ochotę coś takiego powiedzieć, nie? Czego nie robić? Czwórka buław. Nie zakładać gniazda. Czyli, albo bardziej bym poczuła coś takiego, nie spoczywać na laurach. No takie uczucie. Mhm. Nie będę tego rozwijać dalej. Poczujcie, co ta karta wam mówi. Eee, no i mamy, co tu mamy dalej? Ósemka mieczy, as pucharów i as buław. Nowy początek się pcha jak w pysk. A ósemka mieczy mówi o... No zobaczcie. Miecze powbijane w jakąś przestrzeń, gdzie my jesteśmy mimo wszystko bezpieczni. Czyli ja bym powiedziała, że nic z zewnątrz nie może nas zranić, tak? Że najważniejsze jest to, co my czujemy wewnątrz siebie, w środku. I tutaj nowy początek emocjonalny i w działaniu. Tutaj jest po prostu silna energia takiego działania, rozwoju, wzrostu. Z tym magiem to się bardzo łączy, tak? Aż skrzydełka fruwają i wszystko to czujecie, co robicie i to wszystko ma dla was taką wartość energetyczną i tu jest ekscytacja, tu jest takie fajne. Jeszcze jedno, takie na koniec, co chciałaby przekazać? Diabeł. W jakim kontekście jest ten diabeł? Ten diabeł jest w takim kontekście, że możecie się bać, że to wam nie przyniesie dobrobytu finansowego. Albo może być tak, czymś takim, że najpierw trzeba oczyścić jakieś blokady, żeby to faktycznie poszło dalej, tak? Czyli jeżeli tam się pojawia jakiś ból, lęk przed czymś, to jakby skupić się na tym, żeby to w jakiś sposób oczyścić, według jakiejś metody, jaką znacie, żeby można było się osadzić w tym dobrobycie. Widzicie, to już drugi, drugi wybór, w którym jest ten mm, rycerz pentakli, czyli mm, to jest energia takiego, wiecie, takiej osoby, która jest bardzo stabilna energia, ale też taka energia, że my już zasialiśmy jakieś nasiona i to teraz stabilnie się rozwija, tak? W tym tej materii się osadziliśmy i to się stabilnie rozwija, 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 wzrasta i daje nam coraz więcej pieniędzy, coraz więcej takiego poczucia osadzenia w świecie materialnym. Tyle. Dobra. Różowy kalcyt i trzecia karta. Różowy nie kalcyt, tylko różowy kwarc różowy, tak? Atak, ból i lęk, czy osądzanie są tylko pewnymi formami separacji, e, e, które tak naprawdę tutaj chodzi o wzywanie pomocy, tak? Czyli to może być coś takiego, że wy się czujecie bezsilni, tak? Jakby z was energia wręcz wyciekała. I co tutaj na to karty? Koło fortuny, że to się odwróci, że to chce się zmienić. Nadejdzie jakiś szczęśliwy traf, zmiana, przemiana. Będziecie mieli jakiś wybór i będziecie mogli po prostu odejść od tego, co emocjonalnie już się skończyło dla was. Więc tutaj po prostu ktoś was uratuje wręcz. <laughs> Czy wszechświat was uratuje, da wam jakąś szansę inną, inny wybór. Ciekawe. I macie trójka buław, szóstka pentakli, paź buław. Um, tu jest po prostu, żeby też zdecydujecie się na to, żeby to gdzieś ruszyć dalej, bo to bez was jakby się nie... To samo odejście, że energetycznie chcę was puścić, żebyście gdzieś odeszli od czegoś, nie oznacza odejścia, tak? Tutaj, tutaj, ale wy się tutaj dzielnie jesteście gotowi na to, żeby pójść ruszyć na, w nową podróż. Um, pojawia się jakaś równowaga w dawaniu broni. No dosłownie ta pomoc jest bardzo silnie podkreślona, że ktoś wam pomoże, że ktoś was, wam wyciągnie taką pomocną rękę i żeby ją przyjąć. I paź buław.
Paź buław, to jest takie coś, tak jakbyście zaczęli działać zupełnie z innej strony niż normalnie byście to zrobili. I to będzie właściwe, żeby zaufać swojej intuicji, żeby zadziałać tak inaczej niż normalnie, że to właśnie najlepiej będzie funkcjonowało. Czego nie robić? Balans. Nie dać wyprowadzić się z równowagi komuś. Trzymać się tego balansu, pozwolić. Bo tu dosłownie też czuję coś takiego, to może być taka opcja, że ucieczka wręcz z domu, gdzie jesteśmy w złym związku i nie chcemy tam być. Ten ktoś będzie na nas naciskał, nas próbował zdenerwować, wyprowadzić z równowagi, nie poddawać się temu. Mm, szóstka mieczy. No, ewidentnie odpływacie gdzieś zupełnie w inne rejony. Szóstka mieczy mówi o tym, że no, ta rybka poprzebijana tymi mieczami. A to karta zazwyczaj pokazuje się na takiej łódeczce, że ktoś odpływa, że zaczyna myśleć inaczej i te jego myśli pozwalają mu odpłynąć w inne rejony. I król kapsów. Może być tak, że jakiś mężczyzna was uratuje, czuły, taki ciepły, albo że wy w końcu będziecie mogli zacząć czuć w taki najlepszy możliwy sposób. Pozwolicie sobie na odczuwanie tego, co naprawdę czujecie. I to was zaprowadzi do takiego mistrzostwa w odczuwaniu wręcz. Ostatnia karta. Szóstka buław. Będziecie lśnić. Dzięki tym, tym wszystkim przemianom będziecie lśnić, zostaniecie zauważeni. Um, no może właśnie, wiecie, bo to pokazuje mi się, że jest taki facet, który jest do tego stopnia toksyczny, że on próbował was ukryć, gdzieś schować, żebyście byli oddzieleni, niezauważani przez innych, a to jest, jesteś, jesteś zauważona, tu jest zwycięstwo, to ci się uda. Jesteś zauważona w świetle reflektorów, świecisz, jesteś piękna i no karta zwycięstwa po prostu ogólnie, czyli cokolwiek tam zamierzacie zrobić, zmienić, czy, czy cokolwiek, to tu mówi, uda się, tak? Dobra, tyle. Tyle, kochani. E, dziękuję, że jesteście, że subskrybujecie. Dziękuję za cudowne maile, za to, że się umawiacie na sesję do mnie. Uwielbiam te sesje robić. Zapraszam do korzystania z tej um, bezterminowej listy. Możecie sobie tam oglądać, co chcecie, kiedy chcecie. E, ja oczywiście zapraszam na kursy i na sesje prywatne. Trzymajcie się. Wszystko w opisie pod filmem. Informacje wszelakie, tak? Buźka.